Dzień dobry, witam Państwa najserdeczniej w pierwszym odcinku rozmowy o Brainy Abacus, czyli kursie matematyki mentalnej. Razem z Katarzyną Pelc będę opowiadał Państwu o najważniejszych korzyściach dla dziecka, ale i dla rodzica z rewelacyjnego kursu matematyki mentalnej Brainy Abacus. Dziś pierwszy odcinek, gdzie opowiemy o metodzie DIZYPHYZI, czyli jak sztuczna inteligencja i aplikacja na telefon pomaga dziecku zrealizować plany związane z nauczaniem matematyki i osiągać sukcesy szkolne i życiowe również.
No to co, pokazujemy aplikację.
Na razie pokazujemy, Kasia, bo ta, ja powiedziałem DIZYPHYZI, to, to są dwie takie, dwie nazwy. Dizi to,
Dizi to digital, czyli cyfrowy, a tak właściwie sztuczna inteligencja.
a Fizi to physical, czyli fizyczny, czyli ćwiczenia na tradycyjnym abakusie, czy inaczej sorobanie, liczydle, które stało się symbolem rewolucji w nauczaniu matematyki i my w Częstochowie i w całej Polsce proponujemy właśnie dzieciom naukę według tej metody.
I ja muszę przyznać, że e, sprawdzałam w Google i jeśli chodzi o tą metodę, to ta metoda jest naprawdę unikatowa, ponieważ na temat tej metody mówi tylko i wyłącznie Brainy Abacus.
Brainy Abacus, matematyka mentalna i sztuczna inteligencja w służbie dziecku, w służbie rodzicowi. Poka- mhm.
No dobrze, to zobaczmy samą aplikację. Jak wygląda aplikacja dla dziecka z perspektywy dziecka. E, Oczywiście nie widzą Państwo tutaj zbyt wiele, natomiast możemy zobaczyć, że w tej aplikacji mamy opcję New Tasks, tylko, czyli moje nowe zadania do wykonania, które tutaj na ten moment są jeszcze zablokowane. Najwyraźniej nie jestem jeszcze na tym etapie, żeby móc je wykonywać. Tutaj mam informację, które ćwiczenia zostały przeze mnie już wykonane. Następnie mam informację o tym, jak wyglądają moje wyniki. W opcji Tutorials mam również możliwość odtworzenia tego, co było na lekcji, jeśli mam z tym problem lub kiedy mnie nie było. Jest forma wideo, ale również forma dla wzrokowców, czyli do, forma do przeczytania oraz mm, specjalna opcja, czyli zawody, która będzie dostępna, tak jak jest tutaj zapisane na aplikacji, już wkrótce.
Olimpiada, czyli Olimpiada Brainy Abacus. My mieliśmy taką w Częstochowie niedawno. Dzieci do tej pory trzymają na swoich szafkach laury, które tam zdobyły. Metoda DIZYPHYZI, czyli sztuczna inteligencja w służbie dziecka i w służbie rodzica.
Ale dodatkowo osobisty trener, prawda? Bo to jest taki korepetytor matematyki, który nigdy się nie męczy. Pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Dokładnie i zawsze jest cierpliwy i zawsze gotowy z kolejnym ćwiczeniem e, matematyki mentalnej e, i z dodatkową motywacją dla dziecka.
Dodatkowo zastępuje rodzica. My myślimy w Brainy Abacus, myślimy też o rodzicach. Rodzic przestaje być potrzebny, nie musi uczyć się z dzieckiem, nie musi odrabiać prac domowych, nie musi pilnować, czy dziecko robi postępy, bo robi to za niego osobisty trener matematyki w postaci aplikacji mobilnej na telefon. Jesteśmy jedyną metodą w Polsce, która wykorzystuje aplikację do nauki pod okiem nauczyciela. To jest integralna część kursu, całkowicie gratis dla Państwa, uczestników naszego kursu.
Dokładnie i tylko właściwie od dziecka zależy, jak e, dużo będzie wykonywało ćwiczeń e, w aplikacji e, w ramach pracy domowej.
Gwarantuję spersonalizowane, osobiste podejście do, do każdego ucznia. Pracę domową wykonuje się za pomocą aplikacji mobilnej, więc można mieć do niej dostęp w każdej chwili, o każdej porze.
Dzięki wykorzystaniu aplikacji uczniowie uczą się szybciej i z większą e, przyjemnością. Efekty pracy są widoczne, więc nie rezygnują z samego kursu.
Jeśli zdarzy się choroba, nieobecność, aplikacja jest po to, aby pomóc nadrobić materiał bez konieczności dodatkowego uczestnictwa w zajęciach, przychodzenia do szkoły, oszczędność czasu i pieniędzy dla Państwa, drodzy rodzice. Chyba wszystko, prawda, Kasia?
Myślę, że możemy tylko jeszcze powiedzieć, że my sami nie wyobrażamy sobie już nauki bez samej aplikacji, która jest e, wspierającym narzędziem w procesie uczenia.
To jest koniec pierwszego odcinka naszych rozmów z Katarzyną o metodzie Brainy Abacus. Zapraszamy do kolejnych części.
Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.